Masz dosyć samotności i poczucia izolacji? Czujesz brak nadziei i boisz się, że jesteś skazana na samotność? Poczucie samotności to jest naprawdę spory ciężar do dźwigania, ale uwierz mi, kiedy mówię, że nie jesteś na to skazana. W dzisiejszym filmie skorzystamy z mocy EFT Tapping, żeby pomóc uwolnić Ci to uczucie samotności, ten strach przed tym, że zawsze będziesz sama i by móc otworzyć się na zdrowe i pozytywne relacje z innymi ludźmi. I bardzo dziękuję Wam, ponieważ to Wy pomogliście stworzyć mi tą rundkę poprzez swoje komentarze i sugestie na naszej grupie na Facebooku. No to co? Zaczynamy. Zapraszam Was do tego, żebyście zamknęli oczy, weź sobie głęboki wdech i powiedz na głos: boję się, że zawsze będę sama. Zobacz, jak się z tym czujesz i oceń prawdziwość tego zdania w skali od 0 do 10, gdzie 10 to jest absolutna prawda, 0 kłamstwo. Zapamiętaj sobie, jaki to jest numer i zaczynamy opukiwać na punkcie karate.
Pamiętaj, im bardziej specyficzny będzie Twój tapping, tym bardziej efektywny. Nie bój się zmieniać moich zdań, żeby bardziej Ci pasowały. Używać konkretnych imion, dopowiadać, uściślać, powtarzać coś, co bardzo do Ciebie przemówiło i tego typu. Te filmy to tylko przykład dla Ciebie, a im bardziej ukonkretnisz rundki, tym lepsze osiągniesz efekty. Pamiętaj, to właśnie w konkretnym tappingu tkwi Twoje złoto.
Pomimo tego, że boję się, że zawsze będę sama, bo już tak długo jestem samotna, że nie wierzę, że w ogóle mogę poznać kogoś sensownego, to decyduję się akceptować to, co czuję. Pomimo tego, że czuję pustkę, czuję się niewystarczająca, czuję się niepotrzebna i boję się, że już zawsze będę sama, to decyduję się akceptować siebie taką. Pomimo tego, że stale towarzyszy mi smutek i bezradność i boję się, że to się nigdy nie zmieni, to decyduję się akceptować siebie taką, decyduję się akceptować to, co czuję i otwieram się na to, by móc uwolnić ten lęk przed samotnością. I przechodzimy na brew. Jeżeli opukujesz się zamkniętymi oczami, po jednym zdaniu zmieniaj sobie, przechodź sobie do następnego punktu. Tak bardzo boję się samotności.
Boję się, że zawsze będę sama. Boję się, że wszyscy sensowni partnerzy już są zajęci. Boję się, że ci, którzy są wciąż wolni, nie są mną zainteresowani. To uczucie separacji i smutku od zawsze mi towarzyszy. Boję się, że to się nigdy nie zmieni. Jestem już tak długo sama, że boję się, że nie poznam nigdy nikogo ciekawego. A nawet jeżeli kogoś poznam, to nie będę się potrafiła odnaleźć w relacji, bo jestem tak przyzwyczajona do samotności i niezależności. Cały czas czuję tą pustkę. Czuję się niepotrzebna. Czuję się niewystarczająca. Mam wrażenie, że to uczucie jest ze mną od zawsze. Stale towarzyszy mi smutek, bezradność i nieuchronność. Czuję ten lęk, że czas ucieka i już zawsze będę sama. Czuję strach przed tą pustką. Strach przed tym, że jestem niewystarczająca. Może podświadomie jest we mnie też solidarność z jakąś osobą, na której mi zależy. Może mój rodzic albo ktoś bliski mi skończył sam. Więc jeżeli tak ważna osoba w moim życiu zawsze była sama, to jak ja mogę się wyłamać z tego schematu? Może to skrzywdzi tą osobę. Do tego będąc tak długo sama, mam już tak silne nawyki, że nie wiem, czy mogę funkcjonować w związku. Boję się, że może będę musiała się zmienić, bo nie zostanę zaakceptowana taką, jaką jestem. Boję się samotnych świąt. Boję się choroby w samotności. Boję się umierania w samotności. Wszystkie te bardzo silne lęki dotyczące mojej samotności. Wszystkie te lęki dotyczące tego, że już zawsze będę sama.
Ten strach przenika całe moje ciało i on stale mi towarzyszy. Ten lęk mnie wykańcza. Ten strach nie pozwala mi się cieszyć życiem, bo cały czas czuję się, że nie jestem kompletna, jeżeli jestem singlem. Czuję się wykluczona ze społeczeństwa. Czuję, że coś jest ze mną nie tak. Cały ten lęk przed samotnością. Do tej pory myślałam, że już tak zawsze będzie. Że zawsze będę samotna i że zawsze będę się tego bała. Ale teraz uświadamiam sobie, że to jest tylko jeden z wielu programów, który mam. Może już udało mi się uwolnić inne programy przy pomocy EFT. Więc otwieram się na to, że w tym też mi to pomoże. I zaczynam się zastanawiać, czy ten lęk przed samotnością nie jest rezultatem decyzji o samotności. Dlaczego tak naprawdę jestem sama? Dlaczego nie potrafię sobie ułożyć życia w relacji? Czego się tak naprawdę boję? Otwieram się na to, by uwolnić ten lęk przed samotnością. Dostrzegam go, daję mu miejsce, by się wyrazić i decyduję się go uwolnić. Uwalniam ten lęk z każdej komórki w moim ciele. Ten lęk, że jestem skazana na samotność. Uwalniam ten lęk z każdego włókna mojego bytu. I uwalniam ten lęk z każdej sytuacji w mojej przeszłości, kiedy utwierdzałam się w przekonaniu, że to jest moje przeznaczenie. Bądź kiedy ktoś inny powiedział mi, że tak będzie wyglądało moje życie. Dzisiaj podejmuję inną decyzję. I jak uwalniam ten lęk przed samotnością, możliwe, że wychodzą lęki przed związkiem. To jest dość naturalny proces. Decyduję się tym zająć w odpowiednim czasie.
Ale teraz uwalniam lęk przed samotnością. I zaczynam uświadamiać sobie, że zasługuję na miłość taka, jaka jestem. Zasługuję na szacunek taka, jaka jestem. I decyduję się wiedzieć, że jestem kompletna, będąc singielką. Ja nie potrzebuję drugiej osoby, żeby ona mnie uzupełniała. Nie potrzebuję drugiej osoby, żeby być szczęśliwa. Ja po prostu pragnę bliskości. Pragnę wsparcia. Pragnę partnerstwa. To są naturalne i zdrowe potrzeby. Pozwalam sobie tego pragnąć. Jednocześnie wiedząc, że druga osoba mnie nie uzupełnia. Ja jestem kompletna, taka jaka jestem. I tak jak uwalniam mój strach, i tak jak uwalniam mój lęk przed samotnością, pozwalam sobie na to, by zrobić miejsce dla drugiej osoby w moim życiu. Pozwalam sobie na to, by uwierzyć, że są wolne, fajne osoby, które szukają kogoś takiego jak ja. Nawet jeżeli mam opór, jak to mówię, to pozwalam sobie to wyobrazić. Pozwalam sobie uwierzyć, że są wolni, fajni ludzie. Że jest gdzieś niedaleko mnie potencjalny partner dla mnie. Może się boję, może się ekscytuję, a może jedno i drugie. I to wszystko jest naturalne i na miejscu. Pozwalam tym uczuciom być. I przyglądam się moim przekonaniom. Przyglądam się temu, jakie lęki wychodzą przed relacją, żeby móc je również zaadresować przy pomocy EFT.
Wybaczam sobie to, że do tej pory trzymałam się w tym strachu i przez to powstrzymywałam się przed tym, żeby otworzyć się na drugiego człowieka, żeby wejść w głębszą relację. Ale dzisiaj sprawy wyglądają inaczej. Buduję w sobie gotowość na relację. Buduję w sobie miłość do siebie. Buduję w sobie zaufanie, że to jest bezpieczne, żeby wejść w relację z drugą osobą, żeby doświadczyć szczęśliwego związku. A wszystkie przekonania, które mi wywalają po kolei, dotyczące tego, jak będzie wyglądał związek, wszystkie te negatywne przekonania, decyduję się je zapamiętać, decyduję się je zapisać i również zająć się nimi poprzez EFT. To jest bezpieczne, żeby puścić ten strach przed samotnością. To jest bezpieczne, żeby wspierać siebie w tym procesie. Dlatego wspieram siebie w tym procesie. Kocham siebie w tym procesie. Akceptuję siebie w tym procesie. Wiem, że jestem kompletna taka, jaka jestem. Mam dla siebie sporo wyrozumiałości i cierpliwości. I decyduję się wiedzieć, że to jest bezpieczne, żeby uwolnić ten lęk przed samotnością. I zatrzymaj się, zamknij sobie oczy, weź głęboki wdech. Otwórz usta, wydech. Powiedz sobie na głos. Boję się, że zawsze będę sama. Oceń prawdziwość tego zdania w skali od 0 do 10. Zobacz, co się zmieniło. Zapisz sobie wszystkie spostrzeżenia, jakie Ci się pojawiły, wszystkie inne lęki, jakie odpaliły przed relacją i z całego serca zapraszam Cię, żebyś dał mi znać w komentarzu, co wywaliło. Ja znowu wezmę to, czym się podzieliliście i zrobimy z tego następne rundki, tak? Ponieważ ten strach przed samotnością tak naprawdę najprawdopodobniej jest tylko jedną częścią wielu lęków, ponieważ bardzo wielu z nas boi się relacji, boi się odrzucenia, boi się intymności, boi się pokazania Kim tak naprawdę jesteśmy w tej relacji. A następnie zapraszam Was do obejrzenia sobie tego filmu, Zasługuję na miłość, jak i również tego dla kobiet. Przekonanie wielu kobiet jest, wszyscy mężczyźni są beznadziejni. Myślę, że te filmiki mogą wesprzeć tutaj tą Waszą rundkę. A Wam dziękuję za to, że bierzecie odpowiedzialność za swoje własne dobre samopoczucie i do zobaczenia w następnym filmie. Pokój, kochani.